Cześć. Rosół z wrośniaka różnobarwnego. Pierwsza próba. Tu widzimy oczywiście kurę, tu widzimy wrośniaka. Tam nie widać, pod spodem jeszcze powinien być imbir. I zamiast żużuby niestety zwykłe daktyle. W dwa razy mniejszej ilości niż żużuba w przepisie. I do tego też nie ortodoksyjnie kilka owoców miechunki. No nic, zobaczymy. Na koniec jeszcze dodam owoców goji i soli. Godzina, przepraszam, 2 godziny gotowania. 2 godziny minęły, rosół gotowy. Tu już trochę odlane, także mało tej wody zostało. Zobaczcie, jaki ciemny. No to pijemy na zdrowie.